Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną koszulka od Emili. Mam tutaj model Aurel w rozmiarze L. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, są dostępne od S do 3XL. Kolory klasyczne, czerń oraz biel. Zobaczmy, jak się prezentuje. Jest to koszulka na ramiączkach. Z przodu przy dekolcie mamy koronkowe wykończenie. Koronki jest niewiele, jest ona bardzo subtelna. Cała koszulka wykonana jest z bawełny. Mamy tutaj 100% bawełny. Bawełna jest bardzo miękka, przyjemna w dotyku. Zobaczcie, trochę się rozciąga. Koszulka ma prosty, klasyczny krój. Zobaczmy tutaj wykończenie. Tył koszulki jest całkowicie gładki. Jeżeli spodobał Wam się ten model, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można go zamówić. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!